Cześć! Ostatnio w komentarzach bardzo prosiliście o odcinek walentynkowy. Ponieważ do Dnia Zakochanych zostało już naprawdę niewiele czasu, dzisiaj spełniamy Waszą prośbę. Zapraszamy do oglądania.
Walentynki to czas, gdy chcemy zrobić coś miłego i wyjątkowego dla swojej drugiej połówki. Kolacja jest jednym z lepszych pomysłów, bo przecież mówią, że przez żołądek do serca. Do miski wbijam 2 jajka. Następnie dodaję jedną łyżkę mąki pszennej i jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. Teraz wlewam 2 łyżki mleka i doprawiam solą i pieprzem dla smaku. Następnie dodajemy pół łyżeczki ostrej i słodkiej papryki. Przyprawiam moje polędwiczki ulubioną przyprawą, zamaczam w zalewie i odkładam do lodówki na około godzinę. Gdy czekam na polędwiczki, w międzyczasie przygotowuję szpinak. Na patelnię wrzucam łyżkę masła, 200 g szpinaku, rozdrobniony czosnek oraz sól dla smaku. Całość dokładnie mieszamy i smażymy około 3-4 minuty. Następnie, gdy kurczak jest już zamarynowany, smażę go na patelni. Na środku talerza układam porcję szpinaku, a na nim polędwiczki. Dla dekoracji układam pomidorki koktajlowe oraz wcześniej wycięte serca z ugotowanego buraka. Tak przygotowana kolacja z pewnością zaskoczy Waszego ukochanego i pozwoli Wam spędzić romantyczne chwile w tym wyjątkowym dla zakochanych dniu.
Podejrzewam, że nie jestem jedyną dziewczyną, której wybór prezentu na walentynki dla faceta spędza sen z powiek. Ale w tym roku wymyśliłam coś naprawdę ekstra. A żeby było zabawniej, wykorzystam pudełko po czekoladkach, które dostałam od niego w zeszłym roku. Na początku docinam materiał do wnętrza bombonierki. Następnie maluję pudełko po czekoladkach podkładem, a kiedy wyschnie, nakładam dokładnie czerwoną farbę. Po jej wyschnięciu wklejam do środka przygotowany wcześniej materiał. Pozostało już tylko wypełnić naszą bombonierkę i gotowe. Jestem przekonana, że taka nietypowa bombonierka wywoła uśmiech na twarzy niejednego faceta. Ja sama już nie mogę doczekać się momentu, kiedy Arci otworzy pudełeczko i zobaczy, co jest w środku.
Śniadanie podane do łóżka może być bardzo miłym prezentem bądź niespodzianką dla ukochanego. Z pewnością większość z nas chciałaby się obudzić i zobaczyć przed sobą pięknie przygotowane i pyszne jedzonko z samego rana. Zobaczcie, co ja przygotowałam dla klamra. Oglądajcie. Na początku we wcześniej przygotowanym naleśniku wykrajam kształt serca. Następnie na talerzu układam z ciasteczek literkę L. Obok kładę pączka z dziurką, tak aby przypominał literę O. Poniżej dodaję naleśnikowe serce, a obok niego ze świeżych malin układam literkę E.
Takie oto proste śniadanko w wersji dla zabieganych jest doskonałym pomysłem, aby na twarzy Waszej walentynki pojawił się bardzo szeroki uśmiech.
Zbliżają się walentynki. Może nie ma już tradycji wysyłania zwykłych listów, ale oryginalna kartka na Dzień Walentego na pewno mile zaskoczy naszą drugą połówkę. Dlatego dziś chciałam Wam pokazać, jak wykonać ją w bardzo prosty sposób.
Na początku obieram kredki i łamię je do miseczki. Następnie ich kawałki układam w foremce w serduszko. Teraz foremki wkładam do piekarnika na 230 stopni na 15 minut, tak aby wszystko się roztopiło. W kolejnym kroku przygotowuję kartkę i składam ją na pół. Następnie rysuję na niej serce i wycinam według wzoru. Teraz kredkowe serca wklejam do kartki, tak aby były po środku wycięcia.
Jak widzicie, taka kartka jest prosta i szybka w zrobieniu, ale pamiętajcie, żeby uzyskać ciekawszy kolor naszego serduszka, należy użyć różnych kolorów kredek.
Nie wyobrażam sobie Dnia Zakochanych bez małego słodkiego co nieco, dlatego pokażę Wam dziś, jak zrobić prosty deserek, który przygotujecie w parę chwil. Zaczynam od wrzucenia do miski 125 g rozkruszonych herbatników, 60 g konfitury z wiśni, 45 g cukru pudru, 35 g masła, 10 g naturalnego kakao, łyżki soku z cytryny i łyżki rumu. Całość dokładnie ugniatam rękoma. Teraz masę rozwałkowuję mniej więcej na grubość 2 cm. Wykrawam z niej foremką serduszka, po czym wstawiam je na chwilę do zamrażalnika. W międzyczasie 150 g gorzkiej czekolady roztapiam w kąpieli wodnej i dodaję do niej 15 g oleju roślinnego. Ja wybrałam kokosowy. I wszystko dokładnie mieszam. Zastygnięte serduszka zanurzam kolejno z jednej strony w czekoladzie, ściągam jej nadmiar i przekładam je na papier woskowany, żeby czekolada zastygła. Następnie robię lukier z cukru pudru, białka jajka, prawie 2 łyżeczek soku z wiśni i z łyżeczki sproszkowanego buraka. Składniki mieszam na gładko i dekoruję nimi wierzch serduszek według uznania. Do przygotowania takich ciastek wcale nie trzeba mieć specjalnych umiejętności kulinarnych, ani nawet piekarnika. Wystarczy odrobina chęci, czasu, no i szczypta miłości. Zobaczcie, jak pięknie prezentują się na walentynkowym talerzu.
Mamy nadzieję, że walentynki upłyną Wam w atmosferze pełnej miłości. A jeśli skorzystacie z naszych propozycji, to koniecznie podzielcie się z nami efektami na naszej facebookowej grupie. Dzięki, że z nami jesteście i zapraszamy na nasz Instagram oraz do obejrzenia afterków. Pa!